Nie podgłośnię co jeszcze. A. Cześć, siemanko, witajcie. Dzisiaj jest taka nietypowa akcja, bo wapnowanie! Dokładnie nie wapnowanie, wapnowanie, tylko robimy akcję taką, że po prostu zaraz się przewali znowu. Musiałem zrobić cięcie takie i potem to jakoś skleję ładnie. No, ale widzicie, tutaj jeden osobnik, tu drugi osobnik. Czekajcie, no przeskoczę na drugą stronę i wam nagram coś inaczej. Czekajcie. No, i teraz jest trochę inna perspektywa, ale ładnie to też wygląda. I już tu jestem drugi raz. Boję się strasznie, jak oni chodzą pod tą rurką. A najbardziej to tata jak chodzi. Wygląda to idealnie, ale strasznie. Bo muszę napinać, więc tam to napinają. Trzeba to wyciąć. No, idę tam zobaczyć od taty, bo tutaj już ci widzieli? O, widzicie, tu? O, tu idzie najlepiej. Tu prościej. Tu jest jeszcze trochę błotko. O. Akurat wczoraj byłem. Akurat sobie wczoraj tutaj strzelałem troszkę z kulek na gdzieś. Tu jest jakiś śmiega, nie? Jest jakiś obiec traktor. To idę. To sobie wyżej. O. O, już któryś raz z kolei to musieli spuszczać. No, a jak skleję te filtry w te dwa filmy, to będziecie widzieli, nie? No. Ale widzicie. Idzie w miarę fajnie. Fajnie. Fajnie, no i trzeba któryś raz podnoszą, a... No, ludzie witam. O.
Jeszcze tata to ma w miarę bezpieczną nogę, ale wujek, on jest w zwykłych butach czy tam gumiakach. A tata jest jakby w butach takich czewikach z metalem. Jestem w zwykłych takich adidasach. Już od wczoraj chodzę. Jestem w letniej kurtce. Tata jest w swoim swetrze. Wujek jest w kurtce letniej, tak jak ja. No, po prostu nagrywki takie, a nie inne. No dzisiaj nie miałem co w ogóle nagrać. Jutro też wleci film. Troszkę inny, ale wleci. Albo zrobimy, że co drugi dzień będzie daily. Poluzujcie tam. Szybko, szybko. Urwie to. No i widzicie, trzeba czasami luzować. To po rurkę podnosić. O. Bo szybę jeszcze wybijecie! U 40. I raz, dwa, trzy. No, widzicie, wujek jest w gumiakach. Podpychajcie tam jeszcze. O, rurka i siu. I... Ale że to takie ciężkie? No. Ale wujek dostał. I... Dobra, ogień, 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 ogień. Nie wiem, no to jest ładny materiał. No, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ogień, ogień, ogień. No i takim sposobem docieramy już prawie do końcówki. Jeszcze oni to będą jeszcze tata to będzie napełniał, to wam nagram. I pobawimy się troszkę jeszcze z pieskiem. A przy końcówce tyle co pojedziemy rozsiewać nawóz. Tata tam będzie bluzgał trochę, no ale fajne będzie akcja. Fajna akcja. Taka o. Tutaj coś spiko.
Sztuko, puko. O, ciągnij, ciągnij mam na... Najprostszy sposób jest taki. A jeszcze prostszy by był kupić tura. A na tura rzadko kogo stać. O, tu wam tak się zaprę niebezpiecznie. O. Wujek tam ciągnie. Tata jeszcze napina, też podciągają. Taka big waga. No to są trzy już zostały, bo ja kupił cztery. Była ponad tonu.
No ale jak
No dlatego to ci tata musiał podeprzeć. No. Pchnąć, pchnąć, bo tam trzeba. Dobra, stanę tak raz. Zaprę, o. Mam ładnego smartwatcha. Pokażę. To jest też ładne. No ale smartwatch piękny jest.
No nieroz to Murzyn was pojechał.
Dobra. Odwiązuję.
Pojechał.
A poczekaj. Ja muszę jeden fragment tak wyciąć, bo tam było za dużo cenzuralnie. No ale fajny film. Jaki wyjdzie, jak ja to skleję. O. O, widzicie. O, tu jest, widzicie. To jest granulowane, nie? Babcia wołała wujka, bo jakby dziadek umarł i od tej pory mój wujek tu już od dawna mieszka, ale my też od dawna, nie? Bo jest chata podzielona tak, że tutaj, gdzie widzicie to okno, to naprzeciwko tego okna jest nasz dom. Dobra, więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Eleczko i puu!